Siemanko, z tej strony Bratex i gramy w Murder Mystery i już jestem szeryfem. Więc... No. Więc szukamy, kto może być mordercą. Ona jest, ona na pewno jest. Ja to wiem, ona musi być. To taka sama różową skórę, ona na pewno jest. Na pewno. Nie, on jest na pewno. Nie, ona. Nie, kto jest? Ja nie wiem, ja się pogubiłem. Co jest? To jest on. Nie, to nie jest on! Co? Jak? O, ho, ho. Czekajcie. Ech. Ja mam tu Co on robi? Co jest? Co jest? Co on robi? On ma cheaty! No nie, tak nie może być. Pyk i wygrana. Znowu się powtarzam z siemanko. Bez przesady, żeby się tak mylić. Dobra. To zaczynamy kolejną rundę. Może będę w końcu murderem. Zobaczymy. Loading map. Loading map. Innocent. No po prostu genialne. Jestem innocentem. Strasznie się cieszę. No, cieszę się tak bardzo. Normalnie przecież było tak mało szans. Normalnie 90% było. Coś tam słyszałem. Ty kochasz ściany? Czemu się całujesz ścianą? Czemu się całujesz z drzwiami? Ej, ty jesteś dziwny, halo. Odezwij się. Halo. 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 Coś za nim mówił.
Idziemy na górę, chodźmy na górę. O nie, o nie, ratunku, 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 ratunku. Nie, proszę, nie. O. Jest, ha, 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 jestem murderem. No to, o nie, to jest za duża grupka ludzi, no to nie. No chyba, że jednak. Hello? Okej, właśnie się skończyła runda. Przynajmniej mam taką nadzieję. No tak, jest głosowanko. Ej, nie wiem. Ej, nie wiem. Dobra, mężczyzna, niech mu będzie. Nie wiem, czemu to jest choinka. I nie wiem, czemu znam te tutaj przejście. Nie wiem, czemu się nie odzywam. Dobra, loading map. Załadowane. Uwaga. Mogłem się tego spodziewać. A wiedzieliście o takiej skrytce? O, tutaj? Czekajcie. Tutaj się da wejść. O, wiedzieliście o tym? Napiszcie w komentarzu, czy wiedzieliście. Aha, dobra. Dobra, dobra. Coś słyszałem. Coś słyszałem. Każdy może być, to jest najgorsze. Nawet on może mnie... Okej, to nie on. On jest czysty. Chyba, że udaje. O. Czemu on pokazuje, że jest murderem?
Jacy ludzie tak robią? Ej, typie, masz się mnie słuchać. Masz się mnie słuchać. Jestem królem. Masz się mnie słuchać. Masz mnie nie zabijać. Zrozumiano? Bo cię będę gonić przez całą mapę, a ty nawet się nie rozejrzysz i mnie nie zauważysz. Ej, serio, on mnie nie zauważył. Ej, co jest? Co on robi? Uh-oh. No co on robi? Przecież... Czekaj. Hi, murder. Uhu. No czemu on mnie... No i to się nazywa runda. Oczywiście tego cheatera zreportowałem, żeby nie było, że nie. I też zaczynam robić ten baner do kanału, a teraz wygląda on taki niegotowy, to on wygląda tak.